Cześć, cześć, hello! Z tej strony cwircwiru, nasz wygrany konkurs.
Do tego celu wszyscy rzucają podkowami. Może się skusisz i też spróbujesz.
Przecież wygraliśmy. Dobra, zabraliśmy ten. Sprawdźmy sobie jeszcze w inwentarzu, czy aby na pewno mamy tak super punktację. Mamy, to prawda, tak właśnie jest. Um, zbliżamy się do końca, proszę Państwa, powoli. Do tego pójdziemy sobie jeszcze tu. Zrobimy inne. I... Zapukaj. Tutaj był taki myk, że twarz, która się pojawi tam w tym kółeczku, e, można było wsadzić tam swoją twarz. Po prostu zdjęcie, zastąpić plik w folderze gry. A w wersji gogowskiej wygląda na to, że nie da się tego zrobić. Dlatego będziemy rozmawiać sobie
Czy to aby na pewno dobry pomysł?
No, słucham.
z Alem.
Jestem zajęty. Ach.
E, w, w sumie nic.
Wracaj tu, w tej chwili. Jeszcze nie skończyłeś.
Już idę. Słuchaj, muszę lecieć.
I przynieś tym razem olejek.
Jak zapukamy jeszcze raz, to co się stanie?
Czy to aby...
No,
E,
Wracaj.
Eh, to samo. Dobra, ilu nas zostało jeszcze? Larry na prowadzeniu, więc hit.
Ta tablica pokazuje przebieg oraz indywidualną punktację zawodników Pucharu Zdobywców pani kapitan. A jednak oszukiwanie może się opłacać, prawda? Tylko żeby cię teraz nikt nie nakrył.
Nie ma opcji, no bo jak? Dobra. Zagramy sobie teraz w Krięgle. trzydzieści z trzydziestu dwóch, super.
Jest chyba lepszy w te klocki.
O, poczułem się urażony teraz. Mogę z nim pogadać?
Nie słyszy cię, a nawet gdyby słyszał, nie chciałby z tobą rozmawiać.
No tak.
Czy ktoś może mi powiedzieć, dlaczego kręgielnia została udekorowana figurkami morsów?
Nie wiadomo. E, dobra, karta punktacyjna, karta punktacyjna, gdzie to jest? To jest. Fuck, to nie to.
Po...
O. Nice. Tak z dupy trochę. Ale zawsze.
Po...
Popatrzę na nią.
Inni wytarli przed grą swoje kule.
My nie wycieramy, my gramy. Nie ma czasu. Podniesiemy to w ogóle? Tak. Okej, co teraz?
Jakie to dziwne. Tory kul prowadzą prosto na rufę statku. Czyż to nie jest wymowne?
O,
O!
no kiepsko poszło. Mm, mamy kartę są? Mamy. Okej. Dobra, co zrobiliśmy jeszcze? Ostatnio byliśmy też tutaj i tu możemy się dostać na spokojnie teraz. Ale sjef.
Cyberpalma dwa tysiące nie jest prawdziwym drzewem, tylko niewiarygodnie realistyczną symulacją tegoż. Ochraniacz przed kichaniem to nieoceniona pomoc przy dzisiejszych szwedzkich stołach.
Pskitu.
Na stole nie pozostało już nic poza plamami bitej śmietany, plastikowymi tackami i chorągiewkami.
Ma
Tak, nic już dla ciebie nie zostało.
Oj. Niechcący, proszę mi wybaczyć.
Nad stołem unosi się mdły zapach czekolady.
To nasze przejście.
Twój mózg przywołuje strzępy wspomnień z ostatniej nocy, gdy przeciskałeś się tędy, aby dostać się do tego pokoju. Ten stolik zdobył pierwsze miejsce w konkursie na najlepszy mebel w kształcie tropikalnej wyspy. Resztki musu czekoladowego uformowały na stole lepki stożek.
Uwaga, uwaga!
W całym pokoju unosi się mdły zapach czekolady.
Karin wygrała właśnie konkurs na zawody pań w skakaniu na skakance. Topless.
Dobra. Gdzie siedziała ta laska w czarnym kapeluszu?
Zadziwiające, czego może dokonać porządna iniekcja?
Okej. O!
Mnóstwo pogniecionych papierów. Czy aby tylko? To krzesło zajmował twój wyperfumowany przyjaciel, kiedy wystartowałeś z tymi twoimi kretyńskimi... Kiedy byłeś tu ostatnim razem.
Bierzemy to. Co to jest? Ubezpieczenie na życie.
Oto ubezpieczenie na życie opiewające na sumę biliona dolarów, wystawione na niejakiego Onanisa Boninga, zaś główną spadkobierczynią jest, hmm, Anette B. Boning.
No tak. Okej. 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 Um, to co by się przydało teraz zrobić? Zastanówmy się. Um, chcecie cycki? Nie. <laughs> Nie będzie. <laughs> Kurde. Co tu trzeba było zrobić? Zaraz sobie przypomnę wszystko. Proszę się nie przejmować. Aha, no tak. Musimy teraz zdobyć jej e, pokój. Od Robsona.
I nie wiesz, gdzie znajdę starszego pana?
Weź mnie.
Nie, nie, chodzi mi o starszego pana nazwiskiem Boning.
Kurczę. Nie jestem upoważniony do udzielania takich informacji osobom postronnym.
Jak zwykle.
Recepcja czego? Y, znaczy, czym mogę służyć?
Czy mogę poprosić o połączenie z pokojem państwa Bonning?
Łączę.
O.
Halo?
Halo, pan Bonning?
Boning, nie Boning. Bardzo mi przeszkadzasz.
Nice. Jeszcze raz.
Recepcja. Co tym razem?
Czy mogę prosić o połączenie z pokojem państwa Bonning?
Łączę.
Halo?
Halo, czy mogę mówić z panią z tej kajuty?
Posłuchaj, synku. Albo przestaniesz nas nękać, albo osobiście zadbam, żeby wyrzucono twój tyłek za burtę.
No jest uroczo.
Uwaga!
Ale my już wiemy, jak się do tego dobrać.
Proszę nie zastawiać białych stref. To
Moje konto.
Martwi mnie trochę stan mojego rachunku.
miejsce dla V I P.
Czy możesz go dla mnie sprawdzić?
Tak, oczywiście. Poczekaj, zaraz wrócę.
Bye, bye.
Telefon stan...
Klik.
Dobry pomysł.
Co? Go Oil? No bardzo pomocne, tylko jak tu wybrać taki numer?
Larry, patrzysz na telefon do góry nogami.
Nie, patrzę do góry głową.
Patrzysz odwrotnie. Chodzi o siedem jeden zero zero dziewięć. Numer telefonu Boningów to siedem jeden zero zero dziewięć.
Wiedziałem.
siedem to kierunkowy na piętro. Numer ich pokoju to w takim razie tysiąc dziewięć.
A, tak, no okej, dobra. To jest pewna pomoc. Dobra.
<laughs> Zacnie.
Zabrania się wynoszenia kosztów poza ściśle wyznaczoną strefę.
Nara, Robert. O, proszę, wysunęło się. Idziemy?
Twój rachunek jest śmiechu wart, tyle ci powiem.
A.
dziewiętnaście tysięcy.
Tak, tak, tak. Później tego samego popołudnia. Uroczo.
Uwaga, uwaga! Dariusz wygrał puchar sceptycyzmu, <laughs> ale nie chcę w to uwierzyć.
Dekoracyjna wymowa tego lichtarza jest tak samo dyskretna, jakby ktoś przykleił po prostu na ścianie zwitek studolarowych banknotów.
Sztuczne piersi.
Najlepsze potwierdzenie tezy, iż prawdziwa sztuka jest wieczna. Nie uważasz?
Pra-
Nie możesz ich dosięgnąć.
Dokładnie. Gdzie jest drabina, kiedy jej naprawdę potrzebujemy?
Panienki są całkiem spoko. Ale kolesie przypominają ci tych wielkich bydlaków, którzy gnoili cię zawsze na plaży. Pamiętasz?
O co ci chodzi z tym zawsze?
Przepraszam. To było z raz czy pięć.
<laughs>
Anette zostawiła drzwi otwarte.
No, co tu mam jeszcze?
Z myślą o tobie.
No wreszcie coś konstruktywnego.
Na złotej tabliczce zawieszonej nad guzikiem wygrawerowano Boningowie.
Mogę, możemy dotknąć wszystko popsuć?
Pamiętaj, powiedziała, że zostawi drzwi otwarte.
A, okej. Okay. <laughs> Już myślałem, że zepsuliśmy wszystko. Dobra, no co może pójść źle? Okej. Co my tutaj mamy takiego fajnego? Metalowe coś.
To może być skrzynka z narzędziami albo zasobnik z amunicją.
O Boże. To ja. Um, coś jeszcze tu jest takiego do obejrzenia? Chyba właściwie nie bardzo.
Duże, o regularnych kształtach i drewniane. Ciężko wyczuć. Może to być skrzynka, a może też trumna.
Okej.
W tym pokoju jest bardzo ciemno, ale zdaje się, że na łóżku leży jakieś ciało, tylko czekające na twoje nadejście.
To jest tylko to coś wszędzie tu jest. Nie ma tu nic więcej. Okej.
To mi przypomina łóżko. Pachnie gardeniami z lekkim śladem wody kolońskiej i tajemnicy.
No dobra, baby, czas zaczynać.
Okay. Nice.
O tak. Mm. Mm. A.
Co do...
Anette! A!
Larry, co ty wyprawiasz? Miałeś go wykończyć trochę później.
Ja, ja, no, ja myślałem, że ty, że, że on, ja...
Ja spałam sobie spokojnie w pokoju obok. Tak, teraz wszystko staje się powoli jasne. Zawał, żadnych dowodów. Bardzo ładnie.
Jezu, ale ten facet chrapie. Hej, mała, może chodźmy do twojej kajuty i pozwólmy odpoczywać staremu prykowi w spokoju, co ty na to?
Wydaje mi się, że to jest właśnie to miejsce, w którym chciałbyś teraz być.
O nie, ona myśli, że jestem gejem. Nie, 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 to wcale nie jest tak, jak myślisz.
Przestań zgrywać się na większego debila niż jesteś. Wszystko sobie zaplanowałeś, przyznaj się. Ale kiedy odsłoni wszystkie karty?
Co on kombinuje?
Anet, ty chyba nie myślisz, że jestem gejem.
Och tak, to właśnie sobie myślę. Oziębły draniu. A zatem zagramy w twoją grę. Przede wszystkim pozbądźmy się tego.
Hej, moje ciuchy!
Czy on chce, żeby materiał dowodowy tak się walał na miejscu? Chyba powinieneś stąd wyjść, zanim jeszcze bardziej mi pomożesz.
A zresztą co za różnica, już mnie to nie obchodzi. Niech patrzą, proszę, proszę bardzo, popatrzcie sobie.
Nice.
Mamo, czy to jest choroba weneryczna?
Mhm. Stylowo.
Uwaga, uwaga! Nie mam nic do powiedzenia.
Tak, no tak.
Wyłączam mikrofon.
Powrót. Dobra, żartowałem, że nie będzie cycków w tym odcinku. Czekajcie. Raz, dwa, trzy. O, proszę.
A jednak cię do tego ciągnie, co?
Kogo mnie? Nie, nie. Ja tylko podziwiałem kunszt wykonania.
Tak, jasne. Jeśli szukasz takich rozrywek, to obawiam się, że kupiłeś nieodpowiednią grę.
Dobra.
Nie da się tego odpiąć.
Hmm. To może to była ta strona?
Ty po prostu uwielbiasz wciąż macać, macać, macać.
Bloknięty. Nie ma za co.
Tak? Och, to ty. O, o. To hmm, bardzo miło znowu cię zobaczyć.
Tak się zastanawiałem, hmm, jak mógłbym zaciągnąć cię do łóżka. Czy moglibyśmy chwilę porozmawiać?
Nie wiem, czy w ogóle mamy o czym rozmawiać.
No więc, maleńka, spod jakiego jesteś znaku?
Okrągłego.
Proszę?
Wiesz, jak znak stop.
Nice.
Posłuchaj, w, w sprawie poprzedniej nocy. Ja tylko chciałem powtórzyć, że nie jestem gejem. Przynajmniej osobiście.
Posłuchaj. Zrobiłeś to, co zrobić chciałeś, a ja nie chcę o tym rozmawiać. Rozumiesz?
Ale ja... Cóż, jak uważasz?
Czy powinnam się zaśmiać?
Nice.
Dawno nie widziałem twojego hmm, dystyngowanego towarzysza. Czy u niego wszystko w porządku?
Tak, w najlepszym porządku. Uwaga, nadchodzi.
Mam nadzieję, że dobrze jest mu. Rany, widzieliście kiedyś lepszą sztuczkę od tej laleczki?
Dobrze, dobrze, wypoczywa. A więc to szantaż.
Hmm, szantaż.
Mam nóż. Hej, poczekaj, no wcale ci nie groziłem. Kurczę, co ja niby miałem zrobić z tym nożem?
Kupi. <laughs> Okej, wracaj tu. No, tym razem bez easter egga.
Tak? Och, to ty. Po co on się tu kręci?
Kręciłem się w pobliżu, bo się nakręciłem.
Dobra, użyjmy tego, co powinniśmy użyć. Czyli... Gdzie to jest? Jest.
Mam coś, co jak sądzę może cię zainteresować.
Cholera, ta przeklęta polisa ubezpieczeniowa. Słono teraz za nią zapłacę. Ależ tak, to moje. Jestem tego pewna. Dziękuję ci za zwrócenie mi mojej własności.
Hmm, tak sobie myślałem, że no wiesz, za coś tak specjalnego jak to mógłbym oczekiwać od ciebie jakichś takich bardziej wylewnych podziękowań. Jak chociażby seks.
Och, nie wydaje mi się, abym miała cokolwiek, co mógłbyś chcieć.
O, wydaje mi się, że masz mnóstwo tego, co mógłbym chcieć.
Myśl, myśl, jak tu się pozbyć tego gnoma. Nic nie przychodzi mi do głowy.
Co ty na to, żebym wszedł do środka? Twojego skarbca.
Dobrze zrozumiałam. Wiem, czego ode mnie chcesz. Larry, jeśli ci to dam, to nie chcę nigdy więcej cię widzieć, rozumiesz? Nigdy więcej. I na tym się skończy nasza znajomość. Capisci?
Ona chce, żebym się z nią kochał i nie chce, żebym do niej później dzwonił. Uuu, dzięki ci, panie, za twe hojne dary.
Nie, nie o to chodzi.
Czytasz w moich myślach, ponczuszku.
Uch, dobra, poczekaj tu na mnie.
Kurczę, no żeby ją zdobyć, facet musi chyba stanąć na głowie.
Dobra, Larry, z reguły nie trzymam gotówki przy sobie, ale to jest więcej forsy niż pewnie w ogóle widziałeś w całym swoim życiu. A teraz zrywka stąd, chłopaku. Strzałeczka.
Co to jest? Pół miliona dolarów? Ale ja chciałem zaliczyć.
<laughs> Eee, a jak coś stanie jeszcze raz? Przyjdzie?
Uwaga, uwaga! Wszystkich uczestników ostatniej edycji dwudziestoczterogodzinnego maratonu jodłowania prosi się o uciszenie się.
Niespecjalnie się jej do ciebie śpieszy.
No, nie wyjdzie już.
I tak nie dostaniecie żadnej nagrody.
Okej. Co tutaj są za rzeczy?
Chyba wystarczy ją przekręcić i voilà!
Okej, to kręć.
Pozory często mylą.
No tak.
Pod sufitem biegną masywne stalowe rury. Zupełnie jak u ciebie w kuchni. Nic nie zobaczysz. To okienko jest straszliwie brudne. Zupełnie jak twoje okna. Przykładasz ucho do okienka w drzwiach i jakby z oddali dochodzą do ciebie odgłosy na wpół uśpionej maszynerii. Zupełnie jak twoja pralka.
Ta, to mamy takie rzeczy w kajucie? Okej. Co my tu mamy?
Tu z kolei mieszczą się świeże skrawki kory brzozowej. Bardzo to efektowne, ale sądzę, że wszystko można by załatwić prościej. Mogę to wytłumaczyć.
Mm.
Tu trzymane są kręgle po tym, jak zostały na niższym pokładzie wystrugane przez bobry. Potem wyszlifowane przez... A, po co ja ci opowiadam o procesie powstawania kręgli? Wystarczy powiedzieć, że to są kręgle.
Wiecie, że ja zawsze myślałem, jak byłem mały, że kręgle to są te kule do kręgli? Nigdy nie łapałem tego zwrotu kula do kręgli.
Przez H G W Babylon przechodzą setki plastikowych korytarzy dla bobrów.
Dobra, pamiętacie, jak opowiadała nam Jancia, jak to się stało, że...
Tu z kolei mieszczą się świeże skrawki kory brzozowej.
Jak to się stało, że... Yy, no. Wywaliło jej nogę w powietrze? Ja pamiętam. Trzeba zrobić tak. Jest.
Świetny pomysł. Otwierasz drzwi i rozpylasz dezodorant w całym pomieszczeniu. Nieźle czesze.
Tak. Będziesz żył, Larry? Okej. Pora wygrać kręgle. Tak jest, okej. Okay. Gdzie jest to K Y? K Y to jest chyba to. Chusteczka. Ślicznie.
Bliższe przyjrzenie się damskiej chusteczce umoczonej w erotycznym żelu K Y i środku do polerowania ruletek powoduje, że nagle bardzo chcesz być sam.
No, uroczo.
Ten certyfikat mówi, że jesteś właścicielem pięciu milionów akcji firmy Boneco Transportation. Z racji, że wszystkich akcji jest zaledwie dziesięć milionów, oznacza to, że jesteś grubą rybą.
Cool.
Okej. Zagrajmy w to tak, jak się powinno w to zagrać, czyli w stylu Larry'ego. Weź. Super, Larry. O, nie, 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 nie. O. Tu i używamy chusteczki. O.
Teraz będzie się dopiero działo.
No. Zagrajmy.
Teraz musi się udać. Jestem najlepszy.
Tarau. Tak się wygrywa kręgle, bitches. Wow, ale żeśmy zebrali za to punkty.
Uwaga, uwaga! Larry Laffer wygrał właśnie konkurs gry w kręgle, uzyskując rekordowy wynik trzystu punktów. Gratulujemy, Larry, co za kule, a jaka ręka!
No, nice. E, co? No to, to, to było na tyle. Tak, w dzisiejszym odcinku e, ogarnęliśmy Anette, ogarnęliśmy kręgle. Został nam jeszcze tylko jeden konkurs i pani kapitan. I to będą dwa ostatnie odcinki Larry'ego. Mam nadzieję, że udaje nam się zebrać wszystkie punkty. No i co? I co, co jak to rozwiążemy to dalej? Jeszcze jest Gosia, pamiętacie? To, to zobaczycie w następnym odcinku. Tak, w następnym odcinku Gosia. <laughs> eee, jak się podobało, to lajkujcie, pamiętajcie, subskrybujcie i buziaczki, papatki. Co? E, gowno. Właśnie, gowno. Można?